Siemanko widzowie, z tej strony Adam. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Jesteśmy na moim pra prawie najnowszym, prawie nowym koncie. Ło, co my tutaj mamy? Dobra. Zobaczmy na początek, co, co ten update u nas nam skrywa. Bo ogólnie, dzi bo ogólnie dzisiaj będzie em, odcinek serii, pierwszy odcinek z serii od zera do Titanica. Albo do... Przepraszam widzowie. Będzie od zera do jakiejś tam ilości rzeczy. Już tam troszeczkę na tym koncie grałem, ale to tylko troszeczkę daj, daję na słowo. New World in Void World trzeci. No to troszeczkę nam daleko. Ok, zobaczmy, co my tutaj mamy. Za trzy tysiące dwieście robuxów taka książeczka. Random Huge and Titanic Chance Will, o matko bosko, to będzie tak opłacalne. No to może zakupię. Ale no nie mamy praktycznie nic. To tutaj, tutaj ogólnie farmimy ciągle. No i o co chodzi w tej serii, widzowie? To nie jest takie wszyscy, że, że będzie to będzie podobnie, tylko popatrzcie, co my piszemy zawsze. Będziemy się witać. Hi. Plusy. Gems. I tak będziemy prosić gemy aż do jakiejś ilości. Na przykład dzisiejszy cel to jest sto tysięcy, a jak będziemy byli blisko miliona, to milion. Na razie dzisiejszy cel to jest sto tysięcy. Dzięki, Brachol. Dobra, dzięki typie. O, tego jeszcze nie było wcześniej. Tylko że komu to się... Dobra, no ja tego na pewno nie kupię. Okej, wysyłamy kolejne trady do ludzi. Okej, piszemy hej. Pylsy. W sumie wiecie co, widzowie, dzisiejszy cel to będzie, no, no, no. Mm, Franek Siegel. Haj. Już dwie minuty odcinka, jak to szybko leci. No to, no to widzowie, spróbujmy dzisiaj zdobyć takie, no, pięćset tysięcy. Tak po, po środku. pięćset takie tysięcy będzie git według mnie. Nie tu! Nie chcę, proszę was. O matkulko. To znak, że już mamy dziesiątą mapę.
Okej, widzowie. Dzisiaj będzie konkursik na coś mało wartego. No ale trudno, na takiego La Gift Bag. Napiszcie nick w komentarzach, żeby zgarnąć takie coś darmowe. Nie ma żadnych wy wymagań. Ty, jedynie co musicie robić, to po prostu obejrzeć do końca. Darmowe dziesięć tysięcy i darmowe dziesięć tysięcy gemów jest wasze. No, mam takiego samego. Dobra, to jest nie Black Flanekos. No ja Black. Dobra, trudno. Nie interesuje mnie ten typ. Hexus Hypnotyzm, Hypnotyzm Monkey. Hypnotyx Monkey. To jest ten, aha. Je, dziesięć miliardów za huge'a. No to powiem wam, widzowie, mocno. Widzowie, wiecie co, szczerze, naprawdę kusi ta książeczka. Naprawdę, potem byśmy to, to, to wymienili za Titanica jeszcze. Moimi rzeczami. A i ogólnie, widzowie, dzisiaj na short, shortcie e, będzie ogłoszenie, że, żeby, że, że możecie wysyłać mi gift na moje konto. Jeszcze raz przypomnę, mój nick to Adamoniepalo Adamonieparo Roblox jeden, czyli Adamonieparo Roblox jeden. No i teraz źle zaczynamy. Okej, myk, myk, myk. No co? No i co teraz będzie taki cały rządek, to pewnie tak, ale zobaczmy. Nie. No co? To będzie taka, to będzie takie coś, że takie coś, myk, myk, myk. No co ja robię? Dobra, zobaczmy, to pewnie będzie taka, to będzie pewnie taki ślaczek. Albo i nie. To zależy od czegoś innego. Jak wiecie, widzowie, od czego to zależy, to napiszcie w kom. Ale jak ludzie... O, siema. Dobra, wysła. Okej. Czemu? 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 Dobra. Jak ten odcinek szybko leci. O nie, dobra, nie, nie walić to. Będziemy tutaj stać. Przepraszam, widzowie, nie mogę się na tym odcinku skupić. Jakiś bestii dołączyła. I Kilton.
No błagam, daj mi gemy. Pięć tysięcy. Nie no dobra, lepsze to niż Don't Gems. Za chwilę do tego The Fish spe, spe, Special. Wyślemy no. Bro. No bro. Zobaczmy na ten The Fish. Czy... Okay. The Fish. Aha, daje mi, czyli ten typek w tym momencie daje mi połowę swoich gemów. Dziękuję bardzo. Ogólnie widzowie, pamiętajcie o subskrypcji, bo dobijamy tysiaka do końca dwa tysiące dwadzieścia pięć. Co? Myk, myk. No jesteśmy już na tej mapie. Play X. Yes. I'm, I'm play P S X. No nie. Dobra, widzowie, jakby tylko znaleźliśmy. Dobra, nieważne, miejmy gdzieś tych ludzi. Ale widzowie, serio. Ja łączę w swoim życiu. Ogólnie ja mam na moim głównym koncie deskę mocną, która jest warta dużo. Ja wydam na Pet Simulator około dziesięć tysięcy robuxów. I gdybyśmy takie coś mogli zakupić. Kupowanie robuxów przez ukreskowane. Aj, dobra, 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 przepraszam. Okej, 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 okej. Ja ogólnie, widzowie, spróbuję takie coś zrobić i zakupić to. Bo to naprawdę jest mega kozackie. Tylko żeby to nie spadło do, na cenie. Takiegoś, do jakichś dwóch gemów. Gdyby to spadło na cenie do dwóch milionów, to bym się troszeczkę wkurzył. Ale ogólnie pokażcie mi tego nowego Forever. Ten Huge Doodle Dragon, no on jest piękny. Jak jego nie będę mieć, to ja nie wiem. Boże, tutaj te niki rosną na cenie, jak to wygląda. Dobra. Nie no, widzowie, dobra, dzisiejszy cel to nie, nie wiem już sam ile gemów. Jeżeli oglądacie do tego momentu, to już słyszycie.
No matko, dobra widzowie, co tu się odwala? Abracadabra. Abracadabra, czary, mary, nic nie bierzemy, bo jesteś za stary. Pum. Dobra widzowie, widzowie, napiszcie w komentarzach, czy znacie takiego youtubera, jakim jest Gaba, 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 Baba, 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 Vive, Duba, Duba, Da. Gaba pięć jeden pięć, Gaba pięć jeden. Napiszcie koniecznie w komentarzach. Dobra widzowie, jeśli ten nasz dzisiejszy cel się nie udał, to będzie, to jest mega, taki mega króciutki odcinek. Więc widzowie, się w, z wami żegnam i możecie się spodziewać dzisiaj drugiego odcinka. Nara.